For your consideration, this beautiful young maiden.
Przypatrzcie się. Piękna, młoda dziewica.
18.
18, 20.
20. I will give you 50 denarii.
Dam 50 denarów.
Your name, sir?
Twoje imię, panie?
Polycarp.
Polikarp.
Anna, welcome to our home, but not as a slave, as a member of our family.
Anno, witaj w naszym domu. Nie jako niewolnica, ale jako członek naszej rodziny.
You have received your freedom from slavery.
Otrzymałaś wolność. To tak jak my zostaliśmy uwolnieni z grzechu i z powodu doskonałej Bożej miłości zostaliśmy przyjęci do Jego rodziny.
Likewise, we have been delivered from the bondage of sin, and through the perfect love of God have been welcomed into his family.
I don't believe in the gods.
Ja nie wierzę w bogów. Ja także nie wierzę w bogów.
I don't believe in the gods.
Wierzcie w tego, który wskrzesił Jezusa z martwych i obdarzył go chwałą na tronie po swojej prawicy.
Believe in him who raised Jesus from the dead and gave him glory and a throne at his right hand. Do you claim your God to be greater than Caesar?
Czy twierdzisz, że twój Bóg jest większy od Cezara?
I have heard of your dispute with the Christians.
Słyszałam twoją rozmowę z chrześcijanami. Skąd słyszałaś o chrześcijanach?
How do you know of the Christians? Quadratus will just make the worship of Caesar law.
Kwadratus uczyni prawem oddawanie czci Cezarowi.
We must leave Smyrna.
Musimy opuścić Smyrnę.
Be careful, Justin.
Uważaj, Justynie, czasy się zmieniają.
Times are changing. It will be beatings and prison.
Będą nas maltretować i wtrącać do więzień.
Stop! Anna! Anna!
Zaczekaj, Anna! Anna! To wszystko moja wina.
It's all my fault.
The world is heavy.
Świat wydaje się ciężki, kiedy próbujesz go unieść na swoich ramionach, dziecko.
Carry it on your shoulders, child.
Why were the soldiers here?
Dlaczego byli tu żołnierze?
It seems the proconsul desires my company.
Wygląda na to, że prokonsul potrzebuje mego towarzystwa.
They intend to kill you.
Oni przecież chcą cię zabić.
We ought to speak of our faith boldly and without wavering.
Powinniśmy mówić o naszej wierze odważnie, bez wahania. Kwadratus oczekuje odpowiedzi.
Quadratus seeks his answer, and you will persuade them.
Przekonasz ich?
I will persuade them to worship the one true God and to worship him alone.
Będę ich przekonywał, aby wielbili jedynego, prawdziwego Boga i tylko Jemu oddawali chwałę.